Siemanko, siemanko, witamy wszystkich kurwa z rejonów. Niestety kurwa wygląda tak to, że wygląda jak wygląda. Bez żadnej reżyserki, bez żadnego tego kurwa. Niestety to nie jest tak pięknie, jak się, wiesz, reżyseruje, jak się, wiesz, tam ustawia wszystko. Wygląda to jak wygląda. To słodkie życie.
Hahment, no powiedz mi, gdzie jesteśmy?
Jak? Przecież ja tu mieszkałem ostatnio. Nie ukradło chyba, nie? Ja ukradł, widzę cię. Chodź. No jak gdzie jesteśmy? <coughs> Zburzyli tylko boxing club. Tu się nic nie zmieniło, tylko zburzyli boxing club. Pamiętasz to miejsce?
Pamiętam, pamiętam.
No skąd ty go możesz pamiętać? Ty tu nigdy nie byłeś.
Z filmów.
A, z filmu.
Tak.
Słuchaj. Tu kiedyś mieszkałem, widzisz? Za tymi drzwiami. Zresztą to co możesz kurwa do środka jeszcze nawet poświecić, jak chcesz.
Nie wiem, czy tam coś zobaczymy.
Faza oryginalnie to może nie była podpięta, kurwa, wiesz, od z klubu internetu, z klubu, kurwa, boxing. Tylko oryginalnie od tej latarni. Patrz, jeszcze na tamponie była podłączona.
To normalnie na damskim tamponie ją podpiąłeś?
No a co? To był przewód normalny. No, to sobie mieszkaliśmy. No to jak miałem podłączyć inaczej, jak tu był zero było wzięte, bity był pręt w ziemię, obwiązany tylko, wiesz, tego, a tu świeciły nawet drzwi, jakaś próbówką dotknął. Nie tak, żeby podłoga kopała. Tutaj bez laczków nie wstałeś, bo podłoga kopała.
<laughs> No tak, jak żeś fazę, albo jak żeś zero podłączył do ziemi, to
Rozumiesz? Chodź ci pokażę. Tutaj mieszkaliśmy my ostatnim razem, nie? Tutaj żeśmy mieszkali wcześniej, nie? A tam coś się zjarało, nie?
tam to, co się spaliło, no.
No to znaczy drugim razem coś się zjarało, nie? Tutaj sobie mieszkał taki klient pochodzenia niemieckiego, tylko kurwa wiesz, jak zwykle impreza u nich to wygląda tak. Proszę bardzo, wydanie
Specjalne.
w niemieckiej wersji, bo tutaj wiesz. No ale popatrz się, ale kieliszek i lampka szampana stoi.
Stoi na powitanie. Elegancja Francja.
Elegancja Francja.
Tu nawet coś do jedzenia byś znalazł, jakby się, wiesz, jakby nie było przeterminowane. Ale bez kitu. Jeszcze my jako tako, wiesz, po sobie posprzątamy, ale oni patrz jak sprzątają.
No, nie wygląda to za ciekawie.
Są i pochodnie, gdzieś trzeba było świecić, bo u mnie też było świecone grzane pochodniami czasami. Wiesz, o co chodzi?
Jest pochodnia.
Nafta się, wiesz, wylewała spod baru, wiesz, tam z następnej pochodni, żeby do rana świeciło.
Aha.
I działało. Tutaj żeśmy, wiesz, on miał tutaj namiot rozbity, wiesz? On miał tutaj namiot rozbity.
A, to całe było zadaszone.
Tak.
A, widzę, widzę. Są sznurki jeszcze.
A później, kurwa, wiesz, przecież oni ten most już remontują, kurwa, po kilka lat, kurwa, przecież w 2021? Nie, drugim, na początku, nie?
Aha.
To powiedzieli, że my mamy, kurwa, tylko 3 miesiące, żeby się zawinąć stąd, bo oni będą tutaj burzyć to wszystko. Do dzisiaj to wszystko stoi, dalej wymiary widziałeś dzisiaj biorą.
No widzę, jak zburzyli.
Dalej wymiary biorą.
Tak, wszyscy przeglądają.
Dalej wymiary biorą.
Trzech chłopa stoi i przegląda, jakby to zburzyć.
No. Jakby to zburzyć? Bo ten most jest oryginalnie pęknięty.
Andrzej, nie pasowało bardziej, jakby to obalić.
Popatrzcie. On jest jeden na pół ten most. Patrz.
No delikatnie się spękał, muszę powiedzieć, Andrzej.
A tutaj kurwa, że nam się zjarała miejscóweczka. <laughs> Z lekka. Pamiętasz ten ostatni taki, co miałem zbudowany z siatek, nie?
Tak, tak.
No to tutaj. No jeszcze siatki leżą, no kurwa, elegancko zjarane, nie?
<laughs> No, jest tu tego sporo.
Tutaj byś klapki znalazł, tubę basową, co byś nie chciał. Ja nie wiem, czy ze dwóch telefonów byś nie znalazł. Lampę naftowe, proszę bardzo, no.
No, elegancja.
Full wypas, no. Tylko nafty brakuje. Nafta jest jak trzeba.
Nafta wypita.
Nafta wypita. No ale nie świruj, miejscówka była niekiepska.
No i metraż dosyć całkiem, całkiem ci muszę powiedzieć, Andrzej.
Nie no, ci powiem, że metraż kurwa był niezły, tylko wiesz, tu była podnoga podniesiona tak, żeby to wiesz, ta woda akurat tutaj nie kapała nic.
No.
Bo to było akurat 30 cm nad ziemią wszystko. Teraz to wygląda jak wygląda, no. No jest jak jest, no. Zjarane siatki, popatrzcie. Elegancko. Full wypas.
Można by było powiedzieć, Andrzej, powrót na stare śmieci.
Znaczy powrót na stare śmieci. To jest takie, kurwa, wiesz, ni to wspomnienie, ni to co, no, podróż nasza, nie? No, przejechaliśmy sobie po trasie. Gdzieś tam, kurwa, wiesz, coś tam sobie przypomnę, coś tego. Patrzę, czy coś nie zgubiłem tutaj jeszcze, bo wczoraj też tu byłem w nocy. Przewracałem się, bo widzę po lakierkach.
<laughs>
A mówiłem, że kurwa znajdziesz głośnik jeszcze?
A jest i głośniczek.
Patrz.
No, trochę się zjarał, no, co w życiu.
No, myślałem, że jeszcze będzie hulał.
No, może być hulał.
<laughs> Nie, to żartuję, Andrzej. No ale rzeczywiście, tak jak mówisz, no jest... A lampa Aladyna jest the best.
Słuchaj, to i tak się posprzątało po tym po spaleniu trochę, bo tutaj kurwa trochę niewygodnie było nam śmieci wynosić, nie? Faktycznie, to ja co rano brałem dwa worki i tam, wiesz, do kontenera wynosiłem. No ale tutaj, jak żeśmy przyszli mieszkać, to też trzeba było posprzątać po kimś, nie?
No tak.
No i ta góra taka się, wiesz, zrobiła taka, że tego nie szło wynieść. Bo choćbyś to nosił kurwa 2-4 na dobę, byś tego nie dał rady.
No to lepiej było znosić łafanty, nie? Żeby był zarobek niż...
Słuchaj, parę miesięcy bujnąłem się tutaj na tych kurwa fantach, co tutaj stały.
No, z tego co opowiadałeś, to stało tego trochę.
Przeżyliśmy. To jakbyśmy dobrze poszukali, to jeszcze byśmy znaleźli kurwa parę groszy.
Miałeś schowane jakieś zaskórniaki, Andrzej, jeszcze?
Znaczy schowane za skórniaki. Pogubione bardziej prędzej ci powiem.
A, w ten sposób, okej.
Tutaj wiele rzeczy, wiesz, i zginęło i sam zgubiłem i gdzieś tam, wiesz, wyparowały. Różnie to było. To zależy, co było walone. A było różnie. A pierwszym razem, jak żeśmy tutaj przyszli, nie?
Aha.
To tam żeśmy mieli namiot jeszcze rozbity na początku. Tutaj żeśmy mieli namiot rozbity jeszcze na początku. Nie jest tak, że żeśmy pierwsze tutaj przyszli mieszkać, nie? Bo tutaj, kurwa, wiesz, ktoś tam se... Ja wiedziałem, że tutaj od kilku lat ktoś mieszka, nie?
Aha.
Przyszliśmy, ja nie chciałem też tam nikomu wchodzić, nie? Rozbiliśmy sobie tam namiot, nie?
No.
Ale jarnąłem się po kilku dniach, że go nie ma, że po prostu, że go nie żyje.
Że to opuścili.
Poszedłem po prostu, kurwa, widzę, no kurwa, no, że kogoś nie było parę, kurwa, dobrych, kurwa, miesięcy.
Mhm.
Więc miejscówka jest wolna, nie?
No tak, no można przejąć.
Przejmujemy, nie?
Przejmujemy więźnia. <laughs>
Więc mówię, dobra, przeprowadzamy się, przynajmniej pod dachem, mówię, będzie, nie? W sklepie niekonkretne.
Nie no, oczywiście, pewnie, zawsze sucho nad głową, nie?
Czołgiem można wjeżdżać. Znaczy z tym suchością dzisiaj to nie bardzo, wiesz.
No dzisiaj nie, ale jak to elegancko ogarnąłeś, pozamykałeś, no to i mówisz, że była podniesiona podłoga, no to
Słuchaj, tu było ciepło, tu był gaz, tu było wszystko, wiesz, podłączane, kurwa, elegancko.
prąd na tamponie.
Przecież latarnie wszędzie świecą dookoła, nie?
<laughs>
Tam też. Mówię,
A, widzę, już przymocowana.
<laughs> to było, kurwa, spuszczone te.
Przewodzik.
<laughs> No, trzeba se radzić, powiedział Bata.
Słuchaj, że na ulicy nie świeciła, to nie znaczy, że u mnie nie będzie się palić.
No nie no, gdzieś ten prąd musiał iść, nie?
No i szedł.
Co to?
No ja, wymiary, no i złote wymiary, przecież most będą burzyć, no widzisz, jest wszystko poznaczone, pomalowane od kilku lat, jest, co pół roku przychodzą, dalej malują kreskę gdzieś tam tego, wymiary dalej biorą, kurwa, będą burzyć most.
No, tam też widzę jakaś zielona rurka.
Będą burzyć most.
Tam to
Widzisz tutaj, o to miejsce?
Aha.
Była ziemia wzięta stąd, żeby podsypać tam, kurwa, teren, żeby się podniosło, żeby tam woda nie stała.
No, no.
Tutaj żeśmy sobie, kurwa, ziemię, kurwa, kopali.
No to, ale to nie ma Andrzej tak. Ja nie wiem.
Na razie zburzyli wszystko, kurwa, dookoła, mostu dalej nie ruszyli.
Andrzej, to mi się zaraz przypomniał taki kawał, ja ci go opowiem. Było trzech rycerzy. Duży rycerz, średni rycerz i mały rycerz. No i w wiosce pojawił się smok, zaczynał zjadać tych mieszkańców tam. No i no trzeba się zaradzić, więc lecą do rycerza dużego, nie? No i mówią mu, jaka jest sprawa, że tam smok zaczyna ich zjadać, to, tamto. No i ten mówi, no to, no ale to nie jest tak, to trzeba plan działania, to trzeba się uzbroić. Mówi, to potrwa z 2 tygodnie, nie? Kurde, to on nas połowę zje, to ten... Dalej. Idą do średniego rycerza. Średni rycerz, słuchaj, smok w wiosce zaczyna zjadać to, tamto. Kurde ty, no ale to trzeba się uzbroić, jakiś plan działania, to z tydzień potrwa. Jezus, to on nas dużo zje, nie, to nie może być, nie? Więc walą do małego rycerza, no i klarują mu sytuację, słuchaj, no smok w wiosce zaczyna nas zjadać, a mały rycerz hops na konia, nie? A ci się go pytają, ty mówi, a nie trzeba żadnego planu działania, nie trzeba się zbroić w ogóle to. A mały rycerz tak patrzy na nich, mówi, jakie zbrojenie, jakie działanie, to trzeba zaraz spierać.
<laughs> No więc pierdalamy idziemy.
<laughs> Więc i my uciekamy dalej.
<laughs> Graj, graj, nagrywaj sobie.
A tutaj piękne widoki.
Znaczy widoki, kurwa, są... Choć pokażę ci lepsze. <laughs> Czasami tędy wychodziłem, jak nie dałem rady.
Przeskakiwać.
Słuchaj, bo ja tutaj raz wpadłem na ryja, kurwa, z tych schodów, za mną spadł wózek, kurwa, wiesz, taki, kurwa, do rowera tego, kurwa. Tam się połamałem sobie żebra na końcu. Bo stwierdziłem, że zaraz tędy będę zjeżdżał wózkiem.
To <laughs> chyba któryś raz z kolei te żebra były, co?
Chłopie, tu się cuda działy. Cudawianki. Cudawianki, wierz mi, Rafałku.
No ale wyobraź sobie, że można przynieść bagażnik z tego. Popatrzcie. Wpadłeś na pomysł, żeby przynieść takie coś?
Bagażnik z samochodu, tu widzę.
No,
Ty, ale tu masz dla kolegi bagażnik na rower.
ja bym mu ten pogonił. Żeby to łyknął.
Ale to chyba będzie dłuższe niż Mitsubishi Studio.
Nie no, no jakby zacementował jeszcze. Koło koła zapasowego po lewej stronie koła.
Ale to nie może wystarczyć. Andrzej, jakby to trochę poszerzyć i wzmocnić, to może by tam on mógł spać w tym.
I tutaj napis taki pierdolony na złoto.
Z podpisem. Autograf musi być, Andrzej.
Łapiesz. <laughs> Tutaj Andrzej też spadł, bo się pomylił schody, że myślałem, że tam się schodzi, że tutaj się schodzi, wiesz.
A, że to tu jest to przejście.
No i spadłem tam. Stwierdziłem, że chyba tutaj w nocy szedłem, wiesz, przeskoczyłem sobie przez siatkę. Mówię, no dobra, schodzę, nie, bo kurwa koniec schodów tego. Je, patrzę, leżę na ziemi, leżę na ziemi.
Ale tu widzę już też siateczka na końcu. Poblokowane wszystko, żeby nikt se krzywdy nie zrobił.
Nie no, słuchaj, wszystko było perfekcyjnie zrobione, tylko dograne było do granic możliwości. Ta siatka się odkręcała, tutaj się dało przejść.
A, okej, w ten sposób.
Ona się normalnie otwierała. No nie tak kurwa po chamsku bezczelnie, tylko ona się otwierała tutaj.
Opa. No i tu już jest normalnie.
Łapiesz.
Rozumiem, rozumiem.
Chodź, dawaj. Teraz przechodzimy tutaj, kurwa, na skróty.
No to przechodzimy na skróty. Mówisz i masz. Opa.
Widzisz. I tutaj był ten klub bokserski, co go kurwa zburzyli całego. Boxing klub. Co tam mieszkaliśmy, kurwa, z nim.
No tam, z tego co pamiętam, to tam ktoś znany trenował.
No to trenował, nie, może nie tego nie mówię, kurwa, kto to był, to nieważne, nie? No ale ktoś tam trenował, nie? Ale już tych budynków tutaj nie ma, widzisz, wszystko jest zburzone. Mi się wydaje, że to wszystko chyba pójdzie do jakiegoś remontu, kurwa, generalnego, nie? W końcu tyle lat planują nad tym, już tam się biorą za kopanie. Wiadomo, jak to, kurwa, Niemcy, od dupnej strony, kurwa, bo zaczęli tam, kurwa, zamiast tu. Życie.
Oni tak często mają, Andrzej. Ja to też widzę często w Holandii, że na odwrót jest to właściwie łapane.
Ale mi się bez kitu chciało śmiać, jak kurwa przyjeżdża tutaj, kurwa, policja, mówią, że jeszcze 3 miesiące i to będzie burzone w 22 albo pierwszym na końcu. Nie. Pierwszy był chyba koniec, nie? Że jeszcze 3 miesiące mamy, żeby się wyprowadzić, bo będzie burzone to wszystko. Wie. 4-5 lat jeszcze im zejdzie niczym dojdą do tego, nie?
Może Andrzej, przymiarki do wyburzenia to też już jest wyburzanie.
Wymiary to oni brali codziennie, codziennie, po 3 razy.
No ja widziałem przed chwilą trzech chłopa stało dosyć długo i obmyślało plan działania, także
Codziennie, po 3 razy. Jak tu coś zrobić, żeby nic nie robić?
tak, tak.
No i wpadli na doskonały pomysł, że obejdą se plac, tylko popatrzą dzisiaj, tutaj palcem pokażą coś tego, aha, będziemy panowie coś robić, tylko czekaj, zaplanujmy to najpierw, żeby to były, wiesz.
No to tak z tymi rycerzami było, nie?
No. <laughs> No właśnie tak wygląda. Plan działania. No ale przynajmniej, kurwa, wiesz, pasaż widokowy zablokowany, nie przejdziemy ani nic, bo duży problem jest, wiesz, nie wolno wchodzić, żeby się nie załamało. Drugi, kurwa, z wężem stoi, kurwa, szybę myje, wiesz, no ale nie wolno wchodzić.
Podlewa szyby.
Słuchaj, w końcu coś robi, za coś mu płacą.
Przynajmniej się czymś zajmuje, to się zgadza, Andrzej.
Że my mieszkamy.
No ci powiem, miejsce całkiem sobie, ale pewnie dużo zimno, dużo, dużo zimno od tej wody, co?
Słuchaj, znaczy, kurwa, staraliśmy się tak robić, żeby w miejscu, gdzie mieszkamy, żeby nam zimno nie było, rozumiesz, o co chodzi?
No, stąd podwyższenie podłogi.
Żebyśmy... Jakieś tam ogrzewanie zawsze tam lewe było, kurwa, gdzieś tam podłączone od czegoś.
No wiadomo, zawsze trzeba się dogrzać.
Jak nie tak, to tak, a jak nie, to kurwa, grilla. Żeśmy kurwa tam robili na CPN-ie, kurwa, zapalili sobie, kurwa, takiego jednorazowego i też się grzało.
<laughs> No tak, jakoś trzeba sobie radzić, to się zgadza.
No, różnie to było. Byle było ciepło.
No wiadomo, to przy pobycie na ulicy, że tak powiem, Andrzej, no jakoś trzeba sobie radzić, jakoś trzeba dogrzewać swój organizm, żeby, a szczególnie w zimowych miesiącach, no to jakoś trzeba to ogarnąć, nie, żeby,
Rafał, ale tak jest, cały dzień jak latasz po tej ulicy, przemarzniesz, gdzieś ci tam deszcz, kurwa, zmoczy, wysuszy się, to w nocy ci jest bez kitu zimno, no jesteś przemarznięty, jesteś zmęczony, wiesz, wiadomo o co chodzi, nie?
no w nocy jest zimno, nie, no zgadza się. No tak, no.
I obudzisz się normalnie, jest tragedia. Chociaż jest plusowa temperatura, to jest zimno.
No może tak być, no jak tak jak mówisz, przemęczenie i to wszystko, to robi też swoje.
Puszcza cię coś tam, wiadomo o co chodzi, nie?
Rozumiem, rozumiem.
A różnie to było, nie? Wiadomo, że skróty zawsze mam swoje. A żeśmy na skróty wczoraj pojechali, to widzisz, jak żeśmy wylądowali. Dobrze nas nie zamykali wczoraj.
<laughs> No było fajnie. Było ciekawie, powiem tak. Może nie do końca fajnie, ale...
Ale ktoś by się śmiał, no bo komuś powiedział, co wy wariaci jesteście, no to przecież to jest niemożliwe, no. No jak niemożliwe, no jak niemożliwe, no.
No przylecieli Andrzej jak po terrorystów na dwa auta.
No jak niemożliwe, no.
<laughs>
A byliśmy tylko, kurwa, normalnie, kurwa, na spacerku.
No pojechaliśmy zobaczyć w nocy plażę, ale nie wiem, wjeżdżać na pewno tam można, bo nikt nas za to nie ukarał. No ale jednak trzeba było...
No nie, no to nie był w tym, to nie był w tym problem, że my żeśmy tam wjechali. To nie był w tym problem w ogóle.
No nie, nie, nie.
No nie chodziło o to.
No
Całkiem inna wersja, kurwa, wiesz, tam u nich wystąpiła w głowach.
tak, tak. <laughs> No oni widzieli holenderskie tablice,
W poszukiwaniu za.
więc podejrzewam, że wpadli na świetny pomysł, że pewnie przyjechali handlować.
No słuchaj, jak oni otwierają drzwi, a ja wypadam mu na ryj, kurwa, przez maskę, kurwa, przez radiowóz, kurwa, wiesz. I nie dam rady się za bardzo podnieść, kurwa, pozbierać ze ziemi, kurwa, wiesz.
Ja, Andrzej, dopiero...
Gorzała się wylewa za mną.
Ja ci powiem, Andrzej, że ja dopiero na końcu skleiłem fakty, że to wcale nie była policja.
No to co byli?
Tylko to była po prostu służba graniczna.
No pewnie, no, że tak.
Służba celna, o tak.
Przecież oni, kurwa, nas kontrolowali, nie wiem, czy nam na pewno wrzucali, czy nie. Wiem, że papiery jakieś brali od nas.
Tak, tak, zabierali i twoje kwity, i moje kwity, i sprawdzali. Wiesz, pewnie chcieli się dowiedzieć, czy już w przeszłości coś żeśmy nie odstawili.
No absolutnie, no, ale
A my oczywiście grzeczni obywatele.
no grzeczni obywatele, no patrzcie, jaki grzeczni obywatele, nawet dresy zjarane. Ty już prawie jak wiadomo kto, nie? Wielki, kurwa, reżyser kina akcji, jakiś graffiti, coś tamtego.
No fajna grafa z myszką Miki, Andrzej, nie omieszkałem.
<laughs> Widzę, zauważyłem.
<laughs> Zobacz, tu ciągną linę.
A ty mówisz, że było elegancko w nocy. No patrz, jak było elegancko w nocy, nawet dresy zjarane.
<laughs> No, widziałem.
Ty się ciesz, że ten kurwa twoje studio stoi jeszcze. Że nie poszło z dymem.
A co, też mogło też się spalić? Nie, co ty, to się...
Słuchaj, tam było tak grubo jarane, tam z rano, kurwa, jak sprzątaliśmy, to tam z 20 opakowań, kurwa, pustych po szlugach wyrzuciłem.
No tam trochę tych było, ale to też były moje własne. Bo ja
No to ja pamiętam, jak przyjechałeś kiedyś do Poznania półtora roku temu, to jeszcze klapkę do telefonu znalazłem w tym samochodzie, kurwa.
no to się zgadza, ja rzadko, rzadko sprzątam swój samochód.
Ale półtora roku?
Andrzej, nie, to nie było półtora roku.
To nawet ktoś inny, taki jak studio sprząta, kurwa, częściej.
Nie wiem, bo nie dane mi było zajrzeć do środka, Andrzej.
Ja widziałem po tych workach, że tam śmieci są wyrzucane systematycznie.
Albo kumulowane.
Albo, albo. Albo, albo.
Co to, lecimy dalej zwiedzać Hamburg, Andrzej, co?
No i co? No to jak tu nic nie pozostało oprócz, kurwa, kawałka jakichś drzew.
No i co? Gdzie teraz rozbijamy? Co? Bazę.
Tam, w tej dużej mówisz?
Co?
No tam by też nie było głupio. Metraż spory.
Nie, a wiesz dlaczego?
No ciężko by było, Andrzej, z ogrzewaniem, bo to wysokie.
Nie zrozumiem nawet dlaczego nie.
No nie wiem.
Widzisz, bo tam mieszkał ktoś, za kogo kurwa mnie zamknie.
A rozumiem, rozumiem. No to nie, to lepiej się nie pchać na minę, Andrzej.
No widzisz. Po prostu nie mam jakiegoś tam specjalnego mistrzowskiego sentymentu do tego miejsca. Przynajmniej tego.
No nie, to jestem w stanie zrozumieć, Andrzej, całkowicie. Powiem Ci tak,
Papież. Ale jest Coca-Cola, jest wszystko.
wszystko jest na miejscu.
Ale wygazowana.
Pepsi, rozumiem.
Nie wiem, smakuje jak napisie.
Nie, dziękuję.
Przecież ona 3 dni jest odkręcona.
Ja przed chwilką walnąłem Red Bullka na Exi.
Człowiek, jest tragedia. Jest tragedia. Ale za 5 euro mam nogi do stołu, do pogonki, blatu brakuje. Chcesz kupić?
Jakby kto reflektował. Ja nie, ja akurat mam stół, ale może...
No nie śwituj, nie świruj, tylko blatu brakuje. Kawałek płyty, rigips, patrz.
No ja, jak nowy.
No nie świruj.
No jak nowy, panie.
Kawałek płyty rigips. No i co?
No elegancki obrus i...
Szkiełko zostawiasz na środku. Szkiełko Grundiga na środku zostawiasz. Czy tam jakiegoś innego, nie?
No jest elegancki.
Francja. Za pół darmo.
To co? Lecimy dalej na zwiedzanie Hamburga, Andrzej?
Jakby ktoś reflektował się na te, na rolety.
To jeszcze też są.
Są też do pogonki. Oraz dwie koparki.
To co? Lecimy dalej zwiedzać Hamburg.
Może zatankujemy przynajmniej tutaj.
Ja nie mam diesla, Andrzej, także jak myślałeś o tym, <laughs> to niestety nie chyci.
Nie, nie o tym myślałem. Dobra, dawaj, chodź. Lecimy.
No to pozdrawiamy widzowie.
Posłuchaj. Czekaj, jeszcze nie, nie? Tutaj jest stacja dalej, nie? Jak przypłyniesz, nie? Znaczy stacja, nie. Dwie, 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 trzy. Neumegen? Neumegen jest pierwsza, następna. A ucha, ucha, a. Dwie stacje dalej mieszkałem tam nad Elbą, kurwa, na brzegiem Elby.
Okej.
Tylko tramwajem wodnym, wiesz.
Tam dopiero były akcje. Jak straż wodna podpłynęła nad ranem i kazali nam pozwijać, kurwa, to wszystko, kurwa, wiesz, tę imprezę całą, kurwa, bo tam żeśmy mieli wyrozbijane namiotów nad brzegiem Elby, a sztorm idzie i straż rybacka podpływa, mówi, żeby się zawijać, bo nas zaleje tutaj, zabierze nas woda.
No to trzeba było się szybko ewakuować, a co?
No co ty, no? Jak szybko?
Ale podeszła tam woda, czy nie?
Nie wiem, bo żeśmy
Ewakuowaliście się.
to znaczy zostawiliśmy im wszystko w prezencie, nie? Tak jak zostało, nie? Tylko pozbieraliśmy wódkę, kurwa, i imprezę, wiesz, tam typu, wiesz, swoje jakieś prywatne, kurwa, wiesz, te gadżeciki, kurwa, dobra, wyprowadzamy się na Landsbrucken pod most.
Aha. Okej.
<laughs> Z deszczu pod rynnę.
To co, lecimy dalej, Andrzej, nie?
<laughs> Dawaj.
To do zobaczenia, widzowie, w następnych odcinkach. Pozdrawiamy.